Moja Astronomia Podcast. Szlakiem Gwiazd. Cykl rozmów o astronomii i nie tylko. Materiał powstał dzięki wsparciu patronów i patronek w serwisie patronite.pl. Astrofotografia. Granica pomiędzy nauką a sztuką. W dzisiejszym podcaście chciałbym poruszyć temat, który od dłuższego czasu bardzo mnie nurtuje i dość długo zastanawiałem się, jak przygotować ten podcast. Z jednej strony wszyscy, bez wyjątku, również i ja, bardzo lubimy fotografować nocne niebo. Każdy chce mieć zdjęcie pięknego obiektu, mgławicy, galaktyki, planety, komety itd. Z drugiej strony zarzucamy klasyczną astronomię. Chciałbym dziś poruszyć ten problem, który mam nadzieję uświadomi Wam, jak zmieniła się astronomia amatorska, albo raczej jak astronomia amatorska zmieniła się w astrofotografię. I gdzie jest granica pomiędzy nauką a sztuką, gdyż coraz bardziej ta granica właśnie przez astrofotografię jest zacierana. Podcast ten ma na celu jedynie uświadomienie Wam, w jakim punkcie obecnie się znajdujemy. To nie jest negowanie astrofotografii, gdyż jest to bardzo dobra i bardzo pożyteczna część astronomii miłośniczej i nie tylko miłośniczej, gdyż również zawodowcy posiłkują się astrofotografią w swoich badaniach, a często również astrofotografia ma bardzo duże zalety edukacyjne. Lecz obserwując miłośników astronomii, a szczególnie astrofotografów, zaczynam się zastanawiać, gdzie jest granica pomiędzy nauką a sztuką. Podążamy za modą. Obecna rzeczywistość, rzeczywistość życia w sieci to rzeczywistość obrazkowa. I te obrazki również tworzymy, obserwując, a szczególnie fotografując nocne niebo. To nie znaczy, że jest to złe, ale chciałbym, abyście się wraz ze mną dzisiaj zastanowili, dlaczego w tą stronę poszła właśnie astronomia amatorska.
Jako że zajmuję się astronomią miłośniczą już ponad 40 lat, mam pewną perspektywę i pewien obraz tego, jak wyglądało to kilkadziesiąt czy kilkanaście lat temu, jak wygląda ta sprawa dzisiaj. Dawniej, mogę tutaj też powiedzieć z dość dużej perspektywy, astrofotografia oczywiście była zupełnie inna. Była to astrofotografia analogowa, wykonywana na kliszy fotograficznej, gdzie nie widzieliśmy efektów naszej pracy praktycznie w czasie rzeczywistym, gdzie nie istniało coś takiego jak nakładanie się na sobie poszczególnych kadrów, poszczególnych elementów, składanie w całość. To raczej była pewnego rodzaju technika, gdzie fotografowaliśmy niebo również w długich czasach, ale efekt był zupełnie inny. Był to efekt moim zdaniem bardziej rzeczywisty, a zarazem trudniejszy, bardziej skomplikowany proces samego fotografowania i praktycznie minimalny sposób i minimalne możliwości obróbki. Dziś sprawa wygląda zupełnie inaczej. Obserwując to, co prezentują na swoich fotografiach astrofotografowie, dochodzę do wniosku, iż cały czas widzimy tylko i wyłącznie te same obiekty fotografowane przez różne sprzęty, fotografowane przez różne teleskopy, różne kamery i troszeczkę inaczej obrabiane. Te wszystkie elementy różnią się detalami. Obecna astrofotografia, mówię, że walczy o piksela. Tu każdy piksel podawany jest analizie, sprawdzany, oceniany przez autora lub osoby, które wypowiadają się mniej lub bardziej profesjonalnie na dany temat. Dawniej astrofotografia oczywiście w znacznym stopniu również fotografowała te same elementy, ale był to zupełnie inny rodzaj astrofotografii. Popatrzcie z drugiej strony na obserwacje. Obecnie obserwacje wizualne są szczątkowe. Większość ludzi jedynie fotografuje nocne niebo. Obserwacje stricte astronomiczne, stricte miłośnicze są dziś ułamkiem obserwacji i mówię to z pełną świadomością i z pewnym zażenowaniem, z pewnym takim uprzedzeniem tego, w którym kierunku zmierza nasza miłośnicza astronomia. Długie czasy naświetlania dla mnie są marnowaniem czasu. W tym okresie, kiedy teleskop zajęty jest przez kamerę i naświetla godzinami ten sam obiekt, aby uzyskać jak najlepsze i lepsze niż kolega zdjęcie, moglibyśmy przeprowadzić wiele dobrych, ciekawych, a zarazem półprofesjonalnych obserwacji. Zauważcie, robimy cały czas te same obiekty, nie obserwujemy tego, co zmienia się na niebie. Praktycznie nie obserwuje się tego, co było domeną obserwacji amatorskich. W niewielkim stopniu obserwujemy gwiazdy zmienne, w niewielkim stopniu wyznaczamy choćby nawet liczbę Wolfa, obserwacje wizualne poszczególnych elementów, szukanie planetoid, czy nawet to, co było jakimś wkładem miłośników astronomii w astronomię naukową, czyli poszukiwanie i znajdywanie supernowych. Tym również zajmowali się amatorsko miłośnicy astronomii, przyczyniając się do badań naukowych poszczególnych supernowych. Obecnie fotografujemy cały czas te same obiekty. Zauważcie również kolejną prawidłowość. Poszczególne zdjęcia naświetlane są bardzo długo, a z reguły te, które przynoszą walory naukowe, są dużo szybszymi zdjęciami. Tutaj wymagany jest bardzo szybki czas reakcji. Jeżeli zaobserwujemy supernową, nie będziemy dbali o to, żeby ta galaktyka, w której wybuchła supernowa, była piękna, ale aby uwiecznić tą supernową i poddać ją badaniu. Kolejna sprawa, pojawianie się komet. To również jest zjawisko okresowe. Raz uchwycona kometa nigdy już drugi raz nie będzie taka sama. A mgławica galaktyka będzie zawsze widziana na niebie w identyczny sposób i fotografowana przez różne filtry, przez różne kamery, przez różne teleskopy, będzie różnić się jedynie szczegółami. Kolejną sprawą, którą chciałbym poruszyć, właśnie gdzie przebiega granica między nauką a sztuką, to dla mnie obróbka tych zdjęć. Zauważcie, że występuje taki proces jak wycinanie nadmiernej ilości gwiazd, gdyż źle komponują się na danej astrofotografii. No i odpowiedzmy sobie na to pytanie, czy taka fotografia jest fotografią naukową, czy jest tylko i wyłącznie sztuką. Sztuką fotografowania nocnego nieba. Te gwiazdy tam są, więc dlaczego je wycinamy? Bo jest ich za dużo? Bo źle się nam komponują? Tutaj negujemy podstawy naukowe.
Stawiając sobie za cel tylko i wyłącznie uzyskanie dobrego kadru. Kolejny element, na który chciałbym Wam zwrócić uwagę, to również zmieniający się rynek sprzętu. Powstają, ba, sam jestem użytkownikiem teleskopu, czy raczej urządzenia samorobiącego zdjęcia. Mówię tutaj na przykład w moim przypadku o Seestarze S50. To urządzenie tak naprawdę umożliwia człowiekowi praktycznie z ulicy wejście w astrofotografię i to na całkiem dobrym poziomie. Człowiek bez kompletnej znajomości nieba, bez kompletnej znajomości obiektów, które będzie fotografował, jest w stanie zrobić dobrą astrofotografię. Moim zdaniem kolejność powinna być zupełnie inna. Najpierw poznajemy obiekty, najpierw poznajemy to, co fotografujemy, a później to fotografujemy. No chyba że założenie jest obecnie takie, iż będziemy się uczyć na podstawie zdjęć zrobionych przez nas. Nie wiem, moje spojrzenie na astronomię miłośniczą, na astrofotografię miłośniczą jest zupełnie inne. Może dlatego, iż mam tą pewną perspektywę kilkudziesięciu lat i widziałem, jak zmienia się świat astronomii i astrofotografii amatorskiej, ale dla mnie pewne zasady powinny być fundamentalne. I ostatnim aspektem, na który chciałbym zwrócić Waszą uwagę dzisiaj, to jest to, co już zacząłem omawiać przy teleskopach All-in-One. Zmieniający się rynek. Pamiętam te odległe czasy miłośniczej astronomii, kiedy ja rozpoczynałem swoją przygodę. Oczywiście była to zupełnie inna rzeczywistość, inna możliwość dostępu do sprzętu, zakupu tego sprzętu i możliwości finansowych w tamtych czasach, a dzisiaj. Ale chciałbym Wam zwrócić uwagę na zmieniający się rynek sprzętu do astronomii miłośniczej, amatorskiej. Dawniej producenci, powiedzmy sobie, ścigali się na coraz większe teleskopy, bo były bardzo popularne obserwacje wizualne. To właśnie duże teleskopy były potrzebne, aby poprzez ich siłę skupienia fotonów docierających do naszych oczu można było coraz lepiej widzieć coraz słabsze obiekty. Obecnie coraz bardziej popularne stają się małe refraktory o doskonałej optyce, które przy obserwacjach wizualnych nie będą robić aż tak drastycznej różnicy, jak przy astrofotografii. Również zauważcie to, że producenci nie wypuszczają na rynek na przykład coraz to nowszych konstrukcji okularów. To jest teraz rzadkość. Skupiają się za to na rozwoju wszelkiego rodzaju detektorów do rejestracji astrofotograficznej. Coraz to nowsze kamery, coraz to nowsze koła filtrowe, rotatory i tak dalej, i tak dalej. Coś, czego dawniej kompletnie nie było na rynku, bo nie było to wymagane. Obecnie rzadko trafia się producent, który będzie tworzył nowe konstrukcje optyczne, a raczej będą doskonalić i to wcale nie duże teleskopy, tylko teleskopy stricte przeznaczone właśnie do astrofotografii. Czy to jest takie złe? Nie wiem. Każdy z Was musi sam sobie odpowiedzieć na to pytanie. Ja z perspektywy tych kilkudziesięciu lat zajmowania się miłośniczą astronomią mam troszkę inne spojrzenie na te sprawy. Nie neguję astrofotografii. Bardzo ją lubię, bardzo cenię ludzi, którzy się tym zajmują, gdyż wiem, jaki ogrom pracy i ogrom nawet możliwości finansowych wkładają w to, aby uzyskać jak najlepsze zdjęcia, ale z drugiej strony marzy mi się prawdziwa astronomia, gdzie będziemy obserwować poszczególne zjawiska, poszczególne obiekty, wyciągać wnioski co do ich istnienia, pojawiania się, znikania, analizy widm, analizy trajektorii poszczególnych planetoid, komet, właśnie choćby odkrywania i klasyfikacji supernowych, to, co powinno być kwintesencją astronomii. Mam nadzieję, że również zrozumiecie to, o czym ja dzisiaj mówię i zastanowicie się nad tym, czy astrofotografia w dzisiejszym wydaniu jest jeszcze nauką czy sztuką. Jeżeli jest to sztuka, oddzielmy ją od astronomii. Jeżeli jest to nauka, wykorzystujmy zdobycze, wykorzystujmy to, co uzyskujemy do analizy naukowej, a nie tylko do walki o jednego piksela, który tam jest w złym kolorze, w złym nasyceniu lub jest go za dużo. A ten piksel na przykład prezentuje gwiazdę, która tam dokładnie się znajduje. Zachęcając wszystkich do fotografowania nieba, co również bardzo lubię i bardzo często robię, bardzo Was proszę jednocześnie o to, abyście rozwijali się w stronę naukową.
Oddzielcie astrofotografię, przeznaczcie pewien czas na astronomię w wydaniu bardziej naukowym niż w wydaniu mistrza obróbki i łapania kolorowych pikseli. Jednocześnie zachęcam do robienia zdjęć, do publikowania tych zdjęć, ale prosiłbym Was, jeżeli popieracie mój punkt widzenia, abyście również tworzyli astrofotografię o podłożach naukowych, tą, która wnosi coś nowego, a nie za każdym razem pokazuje ten sam obiekt lub tą samą grupę obiektów inaczej sfotografowanych. Mam nadzieję, że mój punkt widzenia zostanie przez Was dobrze oceniony. Zachęcam do dyskusji i zachęcam również, abyście Wy postawili własną granicę pomiędzy astronomią jako nauką, a astrofotografią jako sztuką. Jeżeli ktoś chce uprawiać sztukę, niech uprawia sztukę. Jeżeli ktoś chce zajmować się astronomią bardziej naukową, ja będę go zawsze do tego zachęcał. A ze swej strony zapewniam i obiecuję Wam, że będę promował zarówno tą sztukę, jak i tą naukę, bo jedno i drugie może, a nawet powinno razem z sobą egzystować i się uzupełniać. Przy czym, jeżeli będziemy cały czas mówić o astronomii, mówmy o niej jako nauce, a nie sztuce. To tyle moich przemyśleń na dziś, jeżeli chodzi o różnicę między astronomią a astrofotografią, nauką a sztuką. Radosław Ambroży, mojaastronomia.pl.